Witajcie widzowie z upiornie wręcz gorącego Rzymu. Kiedy przyjechaliśmy dzisiaj na pierwszy odcinek specjalny, który kończy się właśnie za moimi plecami, temperatura wynosiła ponad 40 stopni Celsjusza. Ale prawdziwa temperatura to to, co odbywa się tutaj na tym asfalcie. To właśnie tutaj zawodnicy, najszybsi kierowcy i piloci w Europie rozgrzewali właśnie tysiące kibiców, którzy zgromadzili się przy tym odcinku specjalnym i dali dużo powodów do radości również i polskim kibicom, bo wśród załóg w klasyfikacji generalnej na tym odcinku znakomicie poradzili sobie Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk, ale o tym powiemy sobie za chwileczkę. Zaczniemy bowiem od tego, co działo się dzisiaj do południa. Już od 8 rano trwał odcinek Free Practice, czyli rozgrzewka przed kwalifikacjami, a w tych kwalifikacjach Polacy naprawdę sprawili niespodziankę. Najszybsza wprawdzie była załoga Andrea Mabellini, Virginia Lenzi, czyli ci, którzy gonią naszego Miko Marczyka i Szymona Gospodarczyka w klasyfikacji generalnej ERC, ale to właśnie Miko z Szymonem odnotowali drugi najlepszy czas podczas kwalifikacji. Zaraz za nimi Roberto Dapra i Luigi Giulimetti. Natomiast to, co jest dla nas istotne, to piąty czas Jakuba Matulki i Damiana Sytego. W takiej kolejności jutro, ponieważ mówimy o rundzie asfaltowej, zawodnicy będą ruszali do pierwszych odcinków specjalnych tegorocznego rajdu Rzymu. Ale ten najpierwszy, najwcześniejszy, ten ze startem w samym centrum Rzymu pod Koloseum, właśnie kończy się za moimi plecami, właśnie jedzie kolejne auto, więc zróbmy przerwę. A jadą teraz rally czwórki, wśród nich liczne Lancie YHF, czyli te śliczne samochody, które tak bardzo zauroczyły mnie w ostatnim czasie i nawet mam czapeczkę właśnie Lancii, z której jestem bardzo zadowolony, bo jest biała i w tym upale na pewno lepsza niż w każdym innym kolorze by czapka mogła być. Zatem pierwszy odcinek specjalny, który kończy się właśnie za moimi plecami, wygląda następująco, jak chodzi o jego wyniki. Najszybsi zawodnicy z Włoch, Bostiana Bieli i Elia De Giulio. Andrea Mabellini, Virginia Lenzi odnotowują drugi czas, a podium kompletują Simone Tempestini i Sergio Itu. Wprawdzie załoga z Rumunii, ale Simone to jest w zasadzie taki pół-Włoch, zatem można go klasyfikować jako lokalnego kierowcę i podobne nazwiska z włoską flagą zajmują też miejsca od 4 do 6, a siódmy czas należy do najszybszych niewłochów w ERC, Miko Marczyka i Szymona Gospodarczyka. Tak jak wspominałem, znakomicie poszły im kwalifikacje i również ten pierwszy, bardzo taki techniczny OS, na którym bardzo łatwo o błąd, ale na szczęście żadna z polskich załóg tego błędu nie popełniła, zatem siódmy czas na otwarcie rajdu Rzymu dla Marczyka i Gospodarczyka. Druga najszybsza polska załoga z 17 czasem, Jarosław Kołtun i Ireneusz Pleskot, a Jakub Matulka i Damian Syty w momencie, kiedy to nagrywam, zajmują 21 miejsce. Jest jeszcze kilku lokalnych zawodników, którzy nie są klasyfikowani w ERC.
Ale jadą również rajd Rzymu, więc może jeszcze Polacy troszeczkę spadną, ale pamiętajmy, to jest tylko pierwszy króciutki Super OS w centrum Rzymu. Tutaj można więcej stracić niż zyskać, więc dobrze, że bezpiecznie pojechali. To, co jest istotne, to klasyfikacja ERC3, czyli tej klasy, w której Polacy, można powiedzieć, absolutnie dominują stawkę. I tak, najszybsi na otwarcie są Adrian Rzeźnik z Kamilem Kozdroniem, którzy o 0,9 sekundy wyprzedzili Huberta Kowalczyka z Jarosławem Hryniukiem. Trzeci czas dla Jaya Colemana. Natomiast następne polskie załogi to z siódmym czasem Tymek Abramowski z Kubą Wróblem, ex aequo z Sebastianem Butyńskim i Łukaszem Jastrzębskim, a Hubert Laskowski z Danielem Dymurskim dziewiąty czas. Trzymajmy kciuki, żeby jutro Polacy pokazali tempo w klasie ERC3. Ale zanim się pożegnamy, jeszcze dwa słowa o klasie ERC4, gdzie mamy też dwie polskie załogi. W stawce ponad 30 samochodów w klasie RC4 na szóstym znakomitym miejscu OS1 kończą Adam Sroka i Paweł Pochroń. 19 czas, ale to zaledwie 4 sekundy straty. Z kolei odnotowują Dariusz Poloński i Łukasz Sitek. I to już wszystko, co miałem wam do przekazania w tym krótkim vlogu podsumowującym pierwszy króciutki dzień zmagań w rajdzie Rzymu. Jutro na zawodników czeka 6 odcinków specjalnych i również wieczorem spotkamy się w krótkim podsumowaniu. Jeszcze raz dziękuję wam bardzo za dziś. Jeśli się podobało, pamiętajcie o kciukach w górę, dzwoneczku, notyfikacji, subskrypcji, komentarzu, udostępnianiu i do zobaczenia.